Witaj, Miltenie.
Ty tutaj? Cóż za wspaniały zbieg okoliczności.
Co masz na myśli?
To, że gdy akurat potrzebny jest wybraniec bogini, ten ni stąd, ni zowąd się zjawia.
Niezupełnie. Diego mnie do ciebie wysłał. Mam ci przekazać, że nie potrafi otworzyć drzwi do świątyni.
Wielka szkoda. A tak liczyłem, że nadamy sprawom szybszy bieg. Trzeba więc zaczekać na klucze.
Jakie klucze?
Cztery zdobione kamienie w kształcie litery Y, które pasują do wgłębień na tym bloku. Gdy się je na nim umieści, drzwi do świątyni staną otworem. W środku zaś znajdziemy święte artefakty, dzięki którym przegnamy demona.
Skąd to wszystko wiesz?
Z inskrypcji wyrytych na bloku. Trzęsienie ziemi, które poprzedziło erupcję wulkanu, sprawiło, że zawaliła się ta konstrukcja. I odsłonił się kamienny blok oraz wejście do świątyni.
Co jeszcze na nim napisano?
Nie wszystko naraz. Najpierw zdobądź klucze. Potem dowiesz się reszty.
Dobrze, zajmę się tym. Gdzie znajdę te klucze?
Władcy Setarrif trzymali je w różnych częściach miasta. Kamień postępu jest w obserwatorium, w którym stacjonuje Hagen. Kamień szlachetności znajdziesz w pałacu. Kamień mądrości w siedzibie Gildii Magów. Zaś kamień bogactwa leży gdzieś pod ruinami rogatki, przy północnej bramie miasta. Poprosiłem Lestera i Gorna, żeby je przynieśli, ale dotąd nie wrócili. Może ich spotkasz.
Dobra, gdzie planowali zacząć poszukiwania?
Gorn wybierał się do północnej bramy miasta, a Lester do obserwatorium. Stamtąd miał się udać do Gildii Magów i do pałacu. Ale zanim pójdziesz, mam coś, może ci się przyda. Weź to ze sobą. W końcu po mieście grasuje mnóstwo demonicznych poczwar.